Szkoła Liderów to miejsce, w którym możesz się po prostu zatrzymać, dając sobie uwagę i czas. Dzięki Szkole Liderów możesz inaczej spojrzeć na siebie swoimi nowymi, bardziej świadomymi oczami oraz, co bardzo ważne, oczami grupy, w której trwa proces szkoleniowy. Jeśli czujesz, że żyjesz zbyt intensywnie, tym bardziej Cię zachęcam. Mam na imię Aneta, jestem absolwentką czwartej edycji Szkoły Liderów.
Szkoła Liderów to była niezła przygoda. Tym bardziej, jeśli masz ponad 30 lat. I to możesz sobie wtedy uzmysłowić, jak poznawać siebie, jak cieszyć się sobą i jak odkrywać różne rzeczy, które są w tobie gdzieś głęboko ukryte. To jest tak, jakbyś wsiadł do łodzi z kimś i uczył się żeglować w jednym rytmie, w jednym ruchu. To jest czas odkrywania siebie. Mam na imię Maryla, jestem absolwentką drugiej edycji Szkoły Liderów.
Cześć, mam na imię Paweł i brałem udział w czwartej edycji Szkoły Liderów. Dzięki udziale w Szkole Liderów poznałem siebie. Mogłem wejść głębiej w swoje myślenie, w swoje uczucia, w swoje emocje. Jako informatyk dla mnie wszystko jest systemem. I dzięki Szkole Liderów odkryłem, że system, który nazywa się życie, takie prawdziwe, świadome życie, składa się nie tylko z myślenia i analizy, ale też z uczuć i emocji i przeżywania tego, co we mnie i tego, co w innych. Poznałem, co to są relacje, co to jest komunikacja międzyludzka. Nauczyłem się poznawać samego siebie, nauczyłem się dążyć do swoich pragnień i marzeń, nauczyłem się trwale wprowadzać zmiany w swoim życiu. Jeżeli też chcesz doświadczyć takiego procesu, spotkać innych wspaniałych ludzi, gorąco zapraszam Cię do Szkoły Liderów.